Okej, moi drodzy, mamy pierwszy trailer dotyczący Pet Simulator 99. Poznamy tę grę, czyli następcę Pet Simulator X. Lecimy z tym. O proszę, ej, no jest troszkę ładniej. Wygląda to troszkę. Okej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Będziemy to analizować oczywiście dokładnie. Na razie obejrzyjmy sobie wszystko. Małe są, <clears throat> lokacje są małe, z tego co widzę, przynajmniej te startowe. Okej. Wow, ej, wygląda pięknie, wygląda fajnie na razie. Potem mamy Equip Pets, Inventory. <clears throat> O kurde, ale tu będzie dużo rzeczy do robienia. Patrzcie, basic, jasny gwint. Ładnie to wygląda, naprawdę kozacko. O jacie, o mój Boże, pięknie, pięknie. Danger. <coughs> Oho, mamy jakieś nagrody, jakieś skarby. Potrójne otwieranie. Jellyfishe. Arena 22, obszar 22. Tu mamy magnety. No, powiem wam szczerze, tylko lokacje wyglądają całkiem mało, ale są jakby takie same. Wow, podwodny świat. <coughs> Okej, możemy sobie przejść szybciutko do danego miejsca. Open More Eggs. <coughs> Czy to jest free to play, że mogę dużo otwierać? Nie no, będziemy dokładną analizę przeprowadzać na końcu tego odcinka, także zostańcie, moi drodzy. I data pewnie będzie ujawniona prawdopodobnie 1 grudnia. Ej no, słuchajcie, jak Mining Simulator. Ja cię. Wow, tu jest wiele minigierek zaszytych w tę grę jedną. Winning, Daily Wheelsy, mamy koła. Ja cię gwiżdżę, ej. Możemy itemy do petów dawać? O jasny gwint, zobaczymy, jak z ekonomią tu będzie, bo wiecie, żeby to wszystko zbalansować. Jakie tutaj rzeczy? Jezu, tyle jajek naraz można otwierać? Ja cię gwiżdżę, co tu się dzieje? Mamy trady z Pet Simulator X i Trading Plaza. Ile tych? Teleport? Mamy rebirthy! Mamy odrodzenia, wskrzeszenia.
Wow! Ja jestem naprawdę gorąco czekam. 1 grudnia potwierdzone. Potwierdzone, moi drodzy. Ja cię gwiżdżę. Czy to koniec? Czy coś jeszcze tu będzie? No dobrze, moi drodzy, czyli zaczynamy dokładną analizę. Mamy tutaj tego pierwszego dragona, jak zawsze był w Pet Simulator X, moi drodzy. Dodatkowo lećmy dalej. Kraina wygląda ładnie, kolorystycznie szczegóły mega fajne. <clears throat> Mamy tutaj nagrody. Rankingi oczywiście, zniszcz 10 coinsów i tu dostajemy nagrody. Mamy ekwipunek peta, tu mamy coinsy i diamenty z tego, co widzimy. Mamy też rebirthy, ikonkę rebirtha, czyli odrodzenia, klikanie, pewnie będzie autokliker, jakby tu dostali autoklikera, mega fajnie. To tak wygląda, jakby to było to. Okej, quest complete, czyli mamy questy. Okej, będziemy mieli questy, co jest mega fajne, bo nie będzie się nam nudzić. Obszar nam się tutaj pojawił. Obszary nie są duże i są jakby takie same. Jest pewien schemat tego tworzenia. Okej, hatch huge from your best egg. Best egg. Okej, czyli mamy tu jakieś huge pety. Mamy skrzynkę, która była w Pet Simulator X. Co to jest? Move faster, czyli dostajemy. Aha, jak będziemy mieli odpowiednią ilość albo zniszczymy jakby obszar, to dostajemy, czy wejdziemy na obszar, to dostajemy jakby do jakieś ulepszenia. W tym wypadku poruszamy się szybciej o +2. Okej. Tu mamy kolejne questy, tu jakieś darmowe diamenty. Dobra. Dobra, i teraz tak, bijemy tutaj sobie te. Co to jest to? Tu sprawdźmy sobie tę maszynę, która jest 15 more pets, czyli tutaj będziemy mogli oczywiście za robuxy, ale też za diamenty dodajemy sobie pety, ile możemy ekwipować. Fajne, bo w końcu te diamenty będą na coś potrzebne. Mega supoko. Mamy tutaj ekwipunek i to jest jakaś. Jesteśmy na enchantach, premium enchant, czyli to są jakby enchanty, które tutaj są zrobione. Czyli słuchajcie, naprawdę fajnie to wygląda. Mamy jajka, które możemy odblokować. Dostajemy tutaj te. Czekajcie, co było tutaj, bo to tak przeleciało. Would you like to buy random, czyli możemy kupować randomowe enchanty z tej księgi. Potem to mieszać w jakiś sposób. Nagrody za ranking. Okej, deska, tu jakieś inne rzeczy, miksturki. Dostajemy gwiazdki. Jezu, jeżeli to będzie zrobione tak, że w końcu będziemy mieli coś więcej do robienia niż tylko zbierać coinsy, mega fajnie. I w lewym górnym, dolnym rogu mamy te, jakieś te, no, miksturki.
A, czyli możemy łączyć ze sobą inne miksturki, żeby zrobić lepszą. Fajne. I co tu dostaliśmy? You crafted, ok, dostaliśmy wykraftowane. Tu dostajemy darmowe miksturki. Mamy też podział, że jedna miksturka może być lepsza i ma dwie gwiazdki. Ej, super, pety tam były. Tutaj mamy minigierki, żeby się dostać do innej lokacji. Patrzcie. Obby A, czyli obby tu będą i jak je zdobędziemy, to dostajemy diamenty i jakieś enchanty. Mamy też mega skrzynki. Okej, jajka to wiadomo. Sobie otwieramy. Mamy obszary podwodne, gdzie możemy pływać. <clears throat> I tu już zaczynają się różnego rodzaju inne monety. Jak widzicie. Ej, nieźle. Co to jest? Ekwipunek, czyli widzicie, będziemy mogli teraz nasze pety prawdopodobnie albo postać dawać mu przedmioty. Przenośny magnes, który może być umieszczony <clears throat> na jakiejś obszarze, każdym obszarze. Trwa 5 minut. O kurka, czyli będziemy mogli takie jednorazowe użycie zrobić. Fajnie. A ta zielona co robiła? Ta pomarańczowa? Supercharge Pets, czyli jak ładuje jakoś pety. Wow! Patrzcie, nie no, to będzie kosmos. To będzie tak duży grind, że nie wiem, grinding. Fajnie wyglądają te lokacje. Mamy armatki, które przechodzimy szybko. Pewnie będzie też teleport. Open more eggs, czyli będziemy mogli więcej jajek otwierać za diamenty. Wydaje mi się też, że słuchajcie, będzie też o wiele gorszy. Jeżeli możemy tyle jajek jednocześnie otwierać, to znaczkiem tego, że nasze pety będzie trudniej zdobyć te lepsze pety. Będzie mniejsza szansa na zdobycie. Widzicie, bo tu patrzcie, ile możemy otwierać. Golden, a, robimy złote pety. Jezu, jak szybko będziemy mogli robić złote pety. Już nie będziemy klikać, tylko możemy sobie przekoczyć koło i od razu naraz 74 złote pety. Przerobić zwykłe pety na złote. Że chcemy 20 złotych. Wow, naprawdę spoko. Możemy łowić ryby i zdobywać przedmioty dzięki temu. Możemy łączyć pety. Mamy Mining Simulator, gdzie możemy sobie w ten sposób zbierać monety. Wow. Mamy obby. Jak widzicie. Tu możemy odblokować drzwi.
Mamy Crystal Crate'a, Voting Booth, czyli dostajemy jakieś tutaj <laughs> głosowanie. <coughs> Trading Plaza i mamy Spinning Wheel, czyli dostajemy też jakieś rzeczy za darmo i kot jaki fajny tu jest. VIP Rewards, ok, mamy dla VIP-ów nagrody. I tu są te przedmioty wszystkie. Co ten banan robił? Czekajcie. Czekajcie, bo to musi być powoli. Tasty snack for your pets, boost diamond. A, czyli więcej. <coughs> Czyli <coughs> będzie coś takiego już na stałe, co było wcześniej w Pet Simulator X, czyli te jedzenie będziemy mogli karmić pety i dzięki temu dostaniemy więcej na przykład diamentów. <coughs> Ej, nieźle, jakieś komety tu mogą się pojawiać. Tu jakiś słoik. Czyli możemy słoik jakiś robić też na monety. Comet Shower. Czyli ja cię gwiżdżę. Increase the strength of your pets by 60%. Strong pets 4. Wow! Nieźle. Mythical Lightning. Chance to send a bolts of lightning to nearby breakables. Wow, ile enchantów, ale to będzie mega. Będziemy mogli pewnie nie tylko enchanty, nie tylko pety sprzedawać, ale enchanty. O jacie. Patrzcie, increase the odds of hatching active huge pets by o 25% będziemy mieli zwiększone szanse, żeby zdobyć huge peta? Ja cię gwiżdżę. Jezu, ile jajek naraz tutaj jest. Słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, 10, 1, 2 na 3 na 14. 70 jajek naraz? Dobrze liczę? Tu jest oferty. Shiny, Mythical, ekskluzywy mamy. Ja cię gwiżdżę, mega fajnie to wygląda. Nie mogę się doczekać na tego 1 grudnia. Słuchajcie, to już ile? <clears throat> Prawie 2 tygodnie, no mniej niż 2 tygodnie. Mamy Rebirth, czyli teleport, travel and, czyli dostajemy za odrodzenie teleport, cast klucz do zamku, Trading Plaza, pety są 75% mocniejsze i nowe, jakieś inne nagrody. Ja cię. Ale to będzie sztos. Moi drodzy, let's go, let's go, nie mogę się doczekać.